Siema, z tej strony Boss. I już właśnie dojeżdżamy do kolejnej misji spotkania z Schulerem. Zaczynamy. Następna misja, dalej z fabułą.
Hej.
Tyler, kawał dobrej roboty z konwojem. A wiesz, jak trudno mi zaimponować.
No...
To niemożliwe. Postawiłem na was dużą kasę. Zaimponowałeś mi, a wręcz zainspirowałeś. Twoja ekipa musi wygrać Ligi Driftu i Draga. W Drifcie rządzi zablokowany drążek, a w Dragu klub zamieszek. Pokonajcie ich szefów, a zbliżycie się do udziału w gonitwie banitów. Dacie sobie z tym radę, dzieciaki? A, i przekaż swojej przyjaciółce Miller, że jeden gość ma dla niej robotę. Trzeba przewieźć jakiegoś V I P a. Prześlę szczegóły, może być?
No, to nie coś, co...
Zły chłopak. Nara.
O proszę.
No, zmierzmy się z klubem zamieszek i zablokowanym drążkiem. To czas poszukać jakiegoś dobrego dragstera.
Daj znać, jak już znajdziesz, to przy nim podłubiemy. A co z tobą, Mac? Sam kupię i przygotuję wóz. Dzięki. Pora się trochę poślizgać.
Jess, Schuler nagrał ci jakąś robotę. Powinnaś mieć info.
Naprawdę? To ciekawe.
Czyli teraz tak, mamy misję w mieście w końcu. Mamy na dragi. Mój samochód mam na dragi. Hmm. Tutaj mamy zablokowany drążek. Dwuznaczna nazwa. No i do ucieczek. Tu będziemy musieli znaleźć jakieś auto do ucieczek. Tak samo jak do driftu. To jest co? Klasowa jakaś. U góry. Dobra. Także y, możemy zacząć chyba dzisiaj już dragi. Mam wóz do dragi, a wozy do y, driftu i do ucieczki ogarnę sobie już poza odcinkiem.
Yo, original pine and settings. You know my style, one step.
Tu są już
Find out one space in the corner. Get ready for the cook off. They wanna mellow when they when repping. Black bandana when I'm out here shelling.
klub zamieszek.
System killers in the blood clot building.
Zmień samochód.
I don't want no one to get any, so I watch out when my team roll out.
Ten samochód dwieście trzydzieści. E, to da radę spokojnie.
Zobaczmy, jak sobie radzisz z tym dragsterem.
Raf, proszę, mówisz, jakbym się nie ścigał.
Ale nie w taki sposób. Widziałem, jak najlepsi kierowcy odpadają w kolejnych rundach.
Skoro tak się martwisz, to czemu nie pojedziesz ze mną, dawać mi wskazówek?
Lepiej nie. Ostatnio jak wyciągnąłeś mnie z lotniska, musieli mnie zszywać.
No racja.
Nawet jeśli nie wystartujesz idealnie, możesz jeszcze to nadrobić, dobrze zmieniając biegi.
Kumam.
W wyścigach drag, jak nigdzie indziej liczy się wóz.
Czyli będzie trzeba zmieniać biegi.
Możesz być najlepszym kierowcą na świecie, ale jak nie masz dobrego sprzętu, to nic nie zrobisz. Jeśli ciągle przegrywasz, to znaczy, że trzeba coś poprawić.
Dlatego przychodzę do ciebie. Wiem, że ty go podrasujesz.
Będzie problem, bo to auto w ogóle nie, nie skręca, ale jak chodzi o dragi, to są w prostej linii, to będzie nice. To, to lecimy na miejsce. A, siadło. Dobra, już widzę punkcik.
Okaże się, co pamiętam.
Uuu, fajna bryka.
Kiedy ścigasz się w Silver Rock, każde ćwierć mili to walka. Od startu do mety dajemy z siebie wszystko. Ja jestem starsza siostra, a to jest Klub Zamieszek.
Wow. Mój Venom da radę. Jakie zawieszenie, ja.
Prowadzisz dragstera, ale nie jesteś od nas. Kim jesteś? Możesz być szpiegiem familii, który chce rozmontować moją ekipę od środka.
Jestem Morgan.
Ty jesteś Tyler Morgan. Hm. Możesz mi mówić starsza siostra.
A co do was ma familia?
Zadajesz niebezpieczne pytania, Morgan. Pokaż, że zasługujesz na to, żeby się ścigać z klubem Zamieszek. Wtedy pogadamy.
Pokażę. Ale dajcie mi takie zawieszenie jak ona. To jest bogactwo. Hmm. Może dam radę, to wezmę zakład.
Uznajemy tylko reguły wyścigu. Złamiesz je, to ja złamię ciebie.
Tak, tak, ja wiem, co robić. Tak myślę.
Zmiana biegu. Dobra. To czym ja mam zmieniać biegi? Chyba strzałkami, nie? Zmieniłem na W S D, więc... O, i siada fajnie.
No i nice, wygrałem.
Wygrana!
To cyk, następna runda. Czyli tak jak sądziłem. Skoro zmieniłem sobie na W S D, to zmieniam strzałkami.
Dawaj, tylko jedna wygrana!
O, czyli jak wygram, nie muszę wszystkiego wygrywać. Wygram dwie, no to nice. I cyk. I cyk. I cyk. A jeszcze nitro mam, zapomniałem. <laughs>
O tak!
No i nice, wygrane.
No, to jest Tyler Morgan, o którym słyszałam.
<laughs> A ja. Udało się w ogóle? Tak, udało się. <laughs> No i pasuje. Kasa wpadła. Sztos. To teraz sobie weźmiemy po prawej kartę. Uuu. Ale nie, słabsza. Teraz wymienimy. No i nice. Pierwsze zrobione. To chyba lecimy od razu na kolejne, nie? Mhm. Dobra, zobaczmy gdzie jest.
A więc starsza siostra, tak? Fajna ksywka.
To przypomina wszystkim, że jesteśmy rodziną, a ja podejmuję decyzję. Poza tym, jak walczysz z familią, lepiej nie używać prawdziwego nazwiska.
Z familią?
Ta familia. Ruszamy do dzielnicy hazardu, żeby pokazać im, że klub zamieszek nie boi się nikogo. Wchodzisz w to?
No nareszcie to rozumiem. Wchodzę.
Raczej nie inaczej. Dobra, zobaczmy sobie, gdzie są te kolejne. Tutaj jest, dobra. Zaznaczyłem trasę? Tak, zaznaczyłem, dobra. I od razu wam też pokażę pakiety, dlaczego mam tyle pieniędzy. Tutaj mamy dostawy. Co mamy teraz? Otworzyłem sobie te wszystkie, co miałem tutaj premium. I tych miałem z czternaście. Dlatego miałem tyle kart i mogłem sobie pozwolić na tuning innych samochodów. O, piętnaście tysięcy, pięć kart. No i zielony kolor. To w sumie do Mustanga już mam, bo w Mustangu mam taki motyw zielony. Nice. No to co, lecimy. Ale go na tylne wyrywa.
Szkoda, że słabo skręca. Ale w sumie to jest drag. No to. Jak już się rozpędzi, to w miarę spoko tam. Idzie coś z nim zrobić, ale przy ruszaniu to jest makabra. O, no i start. Ha, dam radę.
Starsza siostro, co macie do familii?
Wygrasz, to pogadamy. Może być?
Uuu. Kurde, spóźniłem. I myk. I myk. No i jazda. Jeszcze nitro weszło tu. Uh.
O tak!
Ale mam przewagę sporą nad nitro. Dobrze, że wcześniej sobie auto stuningowałem. Easy. Easy.
Mogę zgarnąć wszystko.
No ej. Guzik mi się pomylił. <laughs> I cyk, nitro.
Dokładnie o to chodzi.
Teraz nie wiem, czy mi się udało na tylnym kole przejechać.
Pierwszy, frajerzy!
Czy chodzi, że się udało. U, co tu, tu, tu było? Heh, nalajcie. W sumie ciekawe, czy da się zmienić... O, teraz sobie weźmiemy karty z lewej strony. Czy da się zmienić, żeby normalnie w wyścigach sobie karty... E, te karty, jest. Zmianę biegów na manualną zrobić. Dobra, tą też mam słabszą. Jest przyspieszenie większe, ale nie, dobra, tą wymienimy. Mniejszy level ma. No i cyk. Drugie dragi już gotowe.
Umowa to umowa, Tyler.
Moglibyśmy już...
Było tak. Pewnego dnia przyszli do mnie z familii i zapytali, czy pomożemy im ustawić parę wyścigów.
Posłuchamy jeszcze.
Brzmi znajomo.
Na pewno. Widziałam cię w Boomville i no cóż, zainspirowała mnie twoja waleczność. Kazałam familii spadać.
Ta, bo mnie się to tak bardzo opłaciło.
No, my też nie najlepiej na tym wyszliśmy. Sytuacja zrobiła się napięta.
Mów dalej.
Może po następnym wyścigu. Na razie.
Hmm. Czyli wygrany wyścig równa się informacje o familii. Znaczy o tym samym klubie. Dobra. Mam już dziesięć minut odcinka. No, zobaczymy sobie jeszcze jeden wyścig. Ten spróbujmy. Nie skapłem się, że w Dragsterach nitro jest od razu na full. Niezależnie od kart jest zboostowane do samego końca. Dobra, lecimy szybko na wyścig kolejny. Dobra. Zobaczmy, co to jest. Uuu, co? To, to nie będzie drag? To jest sprint? Nie biorę tego, bo na pewno w kogoś uderzę.
Tylko drag i drag. Zobaczmy, jak sobie poradzisz w sprincie wokół miasta.
Oho, dobra.
No to do roboty.
Już bym przegrał zadanie w tym momencie. Jezu! Aha. Hmm. Pomyliły mi się guziczki. Upsi. Mam przewagę nad nim, to powinienem dać radę.
A spróbuj mnie dogonić.
To będzie chyba skupienie. Jezu, co robisz?
Złaź mi z drogi!
Co robisz? Auto mi rysujesz.
Jak tam moje tylne światła?
Mm. Dobra, mam przewagę nad nimi, to nice. No, Jezu.
Fuh, muszę zmienić gacie.
<laughs> No, spoko, masz przewagę nad nimi, więc easy. Czyli ja tam miałem dołem jechać? <laughs>
Wytrzymaj jeszcze, już prawie koniec.
Jezu, kto wymyślił dragiem jechać przez miasto, no. No i meta, nice. <laughs> Udało się, easy.
Walcie we mnie, ale mnie nie zatrzymacie.
Ta! Tył mi pękł. Tylny zderzak. Ja nie... Jezu, maska. Co się stało? Dobra. Było z prawej, było z lewej. A, to weźmiemy z środka. Na środku są zazwyczaj słabe. No. Dobra, wymień. I widziałem, że też mamy nowy pakiecik. Co kolejny też będzie wyjść? Dobra.
Więc ostatnio mówiłaś mi coś o napiętej sytuacji.
Zawsze jak wykonujemy jakiś ruch przeciw familii, policja już tam jest.
Mówisz, że familia kupiła gliny?
A co myślałeś? To już nie jest nasze miasto. Nie ma nikogo na tyle silnego, żeby się im postawić.
Ja walczę z Navarro. To nie mój problem.
Dobra, zobaczymy się na następnym wyścigu, skoro tylko to cię obchodzi.
Dobra. Jeszcze sobie szybko otworzymy nową dostawę. Bo mamy dostawę za level. Także cyk, pięć tysięcy, trzy żetony. No i kol-, kolorek podświetlenia. Dobra. No to znów mamy ponad chyba piętnaście minut. No to w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Nara.